Wybitni stoiccy filozofowie starożytnej Grecji dawali najwyższą wskazówkę: poznaj siebie. Tak jak my, w dobie tej nowo powstałej cyfrowej armii, odsłaniamy się w odniesieniu do naszej istoty, a przede wszystkim naszego potencjału. W tym filmie zostanie zaprezentowanych osiem rewolucyjnych technik stoickich, które pozwolą naprawdę zrozumieć złożoność własnego umysłu i jego nieskończonych możliwości. Jeśli jesteś w podróży ku rozwojowi osobistemu, poszerzaniu i pogłębianiu samopoznania, zostań z nami aż do zakończenia. Pozwól naszej odysei doprowadzić do bardziej świadomej egzystencji. Rozpocznij swoją podróż od obserwacji siebie, jakbyś był zewnętrznym obserwatorem. Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak zachowalibyśmy się inaczej, dystansując się od siebie, kontemplując nasze działania i reakcje, jakbyśmy byli kimś innym? Poznaj ciekawość nieznajomego. Często wikłamy się w zawiłe więzi emocjonalne i uprzedzenia, co skutkuje zniekształconym obrazem własnej istoty. Rozbij tę złożoność. Wyobraź sobie siebie jako bohatera filmu, w którym ty jesteś główną postacią. Jak oceniłbyś działania i wybory tego bohatera? Ta zmiana perspektywy pozwala na bardziej obiektywne spojrzenie, pomagając zidentyfikować nawyki i reakcje, które mogą kolidować z osobą, którą pragniemy być. Nie chodzi tu o ćwiczenie samokrytyki, ale raczej o osiągnięcie przejrzystości poprzez obserwację nieznajomego, pozbawionego ładunku emocjonalnego, związanego z autoanalizą. Zobacz swoje działania takimi, jakie są, bez etykietowania ich jako dobrych lub złych. To jest nasz cel – uzyskać jasny i bezstronny obraz siebie, zgodnie ze stoickimi naukami, które zachęcają nas do obserwacji bez wydawania osądów. Zobacz, jak naukowiec jest pochłonięty eksperymentem, gdy ogarnia go wściekłość. Cofnij się o krok i zadaj sobie pytanie, dlaczego ogarnia mnie gniew? Obserwuj swoje emocje, jakby były oddzielnymi bytami, oddzielając je od twojej własnej esencji. Ta praktyka wyzwala niezwykłą klarowność. Zamiast dać się przytłoczyć emocjom, zaczynasz odkrywać ich pochodzenie. Nie chodzi o tłumienie uczuć, ale o zrozumienie ich z odległej perspektywy. Takie podejście jest niezbędne w świecie, w którym emocje mogą być tak efemeryczne, jak trendy w mediach społecznościowych, ale równie wpływowe, jak namacalne decyzje życiowe. Ta transmutacja perspektywy nie jest prosta, ale ma potężną moc. Przypomnij sobie stoicką mądrość mędrca Seneki. Cierpimy częściej w wyobraźni niż w rzeczywistości.
Obserwując siebie obiektywnie, minimalizujemy niepotrzebne cierpienie generowane przez błędne interpretacje i przesadne reakcje, prowadząc do spokojniejszej i autentycznej egzystencji. Zaakceptuj siebie w pełni, dobrego, złego i brzydkiego. Tak jak patrząc w lustro czasami skupiamy się tylko na naszych niedoskonałościach, tak samo łatwo jest zrobić to z naszą osobowością, skupiając się na swoich błędach lub częściach siebie, których nie doceniamy. Ta ciągła samokrytyka buduje wewnętrzną narrację, która nie jest życzliwa. Jednak prawdziwy rozwój zaczyna się od zaakceptowania każdego aspektu siebie, pozytywnego, negatywnego, a nawet nieprzyjemnego. Chodzi o rozpoznanie całości swojej istoty, bez zaprzeczania i nadmiernego podkreślania niekorzystnych aspektów. Stoicyzm nie polega tylko na dostrzeganiu pozytywów, jest zobaczyć rzeczywistość. Uczy nas akceptować wszystkie niuanse naszej egzystencji. Akceptując siebie ze wszystkimi swoimi niedoskonałościami, nie rezygnując z chęci doskonalenia się, zaczynasz tę podróż od miejsca uczciwości. Z uczciwością przychodzi siła do zmiany, jak mądrze mawiał Marek Aureliusz. Przyjmuj to, z czym wiąże cię los, i kochaj ludzi, z którymi los cię wiąże, ale rób to całym sercem. Ta akceptacja jest kamieniem węgielnym prawdziwej transformacji. Spróbuj zapisać swoje pozytywne cechy i wyzwania. Ambitne skoki, choć kuszące, mogą być przytłaczające i często kończą się niepowodzeniami. To jakby próbować wspiąć się na górę jednym kolosalnym krokiem. Zamiast tego zdecyduj się na podróż krok po kroku. Epiktet głosił, że nic wielkiego nie rodzi się nagle. Zinternalizuj tę mądrość, wyznaczając małe, osiągalne cele. Czy chcesz kultywować cierpliwość? Spróbuj powstrzymać impulsywną reakcję podczas następnej rozmowy. Chcesz lepszej kondycji fizycznej? Zacznij od krótkiego, codziennego spaceru, a nie maratonu. Dzisiaj rzuć sobie wyzwanie i zidentyfikuj coś małego, czego unikasz lub chcesz ulepszyć. Wymyśl plan, jak podejść do tego w usprawniony sposób. Jeśli chcesz przeczytać więcej, zacznij od jednej strony dziennie. Jeśli chcesz mówić z większą pewnością siebie, poćwicz z bliskim przyjacielem lub przed lustrem. Świętuj te małe zwycięstwa, bo choć wydają się małe, są impulsem do wielkich osiągnięć. Twój potencjał jest jak uśpione ziarno, czekające na ciągłe nawadnianie wysiłkiem i pożywienie wytrwałością, aby zakwitło w coś niezwykłego.
Pamiętaj, że każda wielka podróż zaczyna się od małego kroku. Rzucając sobie wyzwania w mniejszych fragmentach, nie tylko poprawiasz swoje umiejętności, ale także budujesz pewność siebie. Nie porównuj się z innymi. Porównaj się z osobą, którą byłeś wczoraj. Czy kiedykolwiek zdarzyło ci się, że przeglądając media społecznościowe, czułeś się trochę przygnębiony, ponieważ wydawało się, że wszyscy wyprzedzają konkurencję? Łatwo wpaść w pułapkę porównywania się z innymi. Jednak prawda jest taka. Jedyne uczciwe porównanie dotyczy osoby, którą byłeś wczoraj. Nie chodzi tylko o lepsze samopoczucie. Chodzi o rozpoznanie i docenienie własnej podróży i rozwoju. Tak jak mówimy o wprowadzaniu małych zmian, prawdziwa transformacja wyłania się z konsekwencji tych małych wysiłków. Technika polega na mierzeniu tych przemian, zamiast porównywać się z innymi i czuć się nieaktualnym. Skieruj wzrok do wewnątrz, zauważ, jak urosłeś od wczoraj. Może zyskałeś trochę więcej cierpliwości, trochę więcej doświadczenia lub po prostu stałeś się trochę silniejszy. Marek Aureliusz powiedział kiedyś, że masz władzę nad sobą. Nie pamiętaj o wydarzeniach zewnętrznych, zdaj sobie z tego sprawę, a znajdziesz siłę. Zastosuj tę maksymę, koncentrując się na swoich postępach, a nie na ścieżkach innych ludzi. Oto praktyka, którą możesz wykonywać każdego wieczoru. Poświęć kilka minut na zastanowienie się nad swoim dniem. Co zrobiłeś dzisiaj lepiej w porównaniu do wczoraj? Może to być cokolwiek. Może uważniej słuchałeś rozmowy lub dokonałeś zdrowszego wyboru posiłku. To nie tylko osiągnięcia, są świadectwem waszej ciągłej ewolucji, zapisem tego, jak daleko zaszliście, krok po kroku. Koncentrując się na własnym rozwoju, zamiast porównywać się z innymi, uwalniasz się od nierealistycznych i daremnych standardów. Zacznij doceniać swoją wyjątkową podróż, uznając, że każdy dzień przybliża cię do osoby, którą pragniesz być. Weź pełną odpowiedzialność za siebie. Kiedy przejmujesz kontrolę nad swoimi działaniami, myślami i życiem, następuje potężna zmiana. To jak przejąć kontrolę nad kierownicą dryfującego, pozbawionego kierownicy samochodu. Czasami za to, gdzie jesteśmy, obwiniamy okoliczności, innych ludzi lub szczęście. Prawda jest jednak taka, że im bardziej przejmujemy kontrolę nad naszymi reakcjami i decyzjami, tym bardziej kierujemy swoje życie na pożądaną trajektorię. Rozpocznij kontemplację na temat naszego osobistego rozwoju, prowadząc nas w naturalny sposób do następnego etapu posiadania naszej podróży.
Chodzi o potwierdzenie, że to jest moja droga i jestem odpowiedzialny za jej podążanie. Epiktet mądrze twierdził, że nie możemy wybrać okoliczności zewnętrznych, ale zawsze możemy wybrać, jak na nie zareagujemy. Przyjmując tę perspektywę, wzmacniamy się, aby stawić czoła wyzwaniom życia z dojrzałością i mądrością. Zacznij od zidentyfikowania obszarów swojego życia, za które obwiniasz inne osoby, czy to w swoich związkach, czy w osobistych celach. Teraz zadaj sobie pytanie, jak mogę wziąć na siebie większą odpowiedzialność w tych sferach? Nie chodzi o to, żeby być wobec siebie surowym, chodzi o rozpoznanie swojej mocy inicjowania zmian. Na przykład, jeśli projekt w pracy nie przebiega prawidłowo, zamiast obwiniać zespół, zastanów się, co możesz zrobić inaczej, aby poprawić sytuację. Takie podejście nie tylko prowadzi do rozwoju osobistego, ale także zdobywa szacunek i zaufanie otaczających cię osób. Poczucie kontroli i poczucia własnej wartości, jakie zyskujesz, przejmując odpowiedzialność za swoje życie, jest głębokie i przemieniające. Zaczynasz postrzegać wyzwania jako możliwości uczenia się i doskonalenia. Ta świadomość stanowi podstawę kolejnej techniki prowadzącej nas głębiej w sztukę prowadzenia stoickiego życia w oparciu o samopoznanie. Po szóste, każdego dnia mądrze wybieraj swoje wpływy. Niezależnie od tego, czy zdajemy sobie z tego sprawę, czy nie, kształtują nas ludzie, media i otaczające nas środowisko, podobnie jak powietrze, którym oddychamy. Czasami jest to orzeźwiające, w innych jest zanieczyszczony. Wpływy te mają moc kształtowania naszych myśli, działań i ostatecznie naszego życia. Wyzwanie pojawia się, gdy negatywne lub toksyczne wpływy zaczynają odwracać naszą uwagę od naszego prawdziwego ja lub tego, do czego dążymy. Rozpoznanie i mądry wybór tych wpływów ma kluczowe znaczenie dla naszego wzrostu i dobrego samopoczucia. Kiedy bierzemy odpowiedzialność za swoje życie, jak omówiono wcześniej, częścią tego wzmocnienia jest świadomy wybór, komu i czemu pozwalamy mieć na nas wpływ. Pewnego razu Seneka stwierdził, że powinniśmy przebywać w towarzystwie ludzi, którzy mogą nas ulepszyć. Otaczanie się pozytywnymi osobami, które oferują wsparcie i inspirację, może popchnąć cię do przodu. Podobnie wybór mediów, które podnoszą na duchu i kształtu, a nie poniżają i rozpraszają, jest niezbędny na twojej drodze do samodoskonalenia. Zacznij od oceny swojego obecnego kręgu wpływów. Czy są osoby, które stale osłabiają twoją witalność lub zmniejszają twoje ambicje?
Być może nadszedł czas, aby ponownie ocenić te relacje. Weź także pod uwagę media, z których korzystasz. Czy wzbogacają one twój umysł, czy też go zaśmiecają. Aktywnie szukaj ludzi i zasobów, które odpowiadają twoim wartościom i celom, czy to poprzez książki, podcasty, czy dialog. Upewnij się, że pozytywnie wpływają na twój rozwój. Pamiętaj, że nie chodzi o izolowanie się od ludzi, ale o celowe kultywowanie środowiska, które wspiera twoją podróż. Mów tak tylko temu, co naprawdę ważne, bo nasz czas, energia i uwaga są cenne. Jak często zgadzamy się w sprawach, które w rzeczywistości są nieistotne, nadmiernie kompromitujemy lub angażujemy się w błahe sprawy. Może to odciągnąć nas od naszych prawdziwych celów i pasji. Kluczowa jest potężna umiejętność powiedzenia tak tylko temu, co jest zgodne z naszymi wartościami i aspiracjami. Zastanawiając się nad ostatnią rozmową na temat mądrego wybierania wpływów, zasada ta rozciąga się na nasze decyzje i zobowiązania. Chodzi o dostosowanie naszych działań do naszych wartości. Jak przypomina nam Marek Aureliusz, człowiek nie powinien bać się śmierci, ale raczej strachu przed tym, że nigdy nie zacznie naprawdę żyć. Życie w pełni oznacza dokonywanie wyborów, które odzwierciedlają to, kim jesteśmy i co chcemy osiągnąć, a nie po prostu wypełnianie czasu zajęciami. Zacznij od oceny tego, jak obecnie spędzasz czas. Obserwuj swoje codzienne czynności i zadaj sobie pytanie, czy dodają one wartości do twojego życia i czy są zgodne z twoimi celami. Zdecydowana odpowiedź brzmi nie. Nadszedł czas, aby ponownie ocenić to zaangażowanie. Nie oznacza to, że nigdy nie wyciągasz ręki po pomoc innym, ani nie angażujesz się w wolny czas, ale raczej osiągasz przemyślaną równowagę. Zanim zaangażujesz się w nowy projekt lub weźmiesz udział w wydarzeniu, dokładnie oceń jego związek z twoimi celami osobistymi i zawodowymi. Jeśli to nie przybliży cię do miejsca, w którym chcesz być, rozsądniej będzie grzecznie odmówić i skupić się na tym, co naprawdę ważne. Powiedzenie tak tylko temu, co naprawdę ważne, nie tylko pomoże ci prowadzić bardziej skoncentrowane i satysfakcjonujące życie, ale także pozwoli ci przedłożyć jakość nad ilość w każdym aspekcie swojego życia. W następnym podejściu zbadamy inną technikę stoicką, która pomoże ci utrzymać to skupienie i żyć w zgodzie z twoją prawdziwą esencją. Być świadomym. Ósma technika. Uczyń innych lepszymi. Jednym z najbardziej satysfakcjonujących doświadczeń w życiu jest przyczynianie się do doskonalenia innych. Często tak bardzo koncentrujemy się na naszym rozwoju osobistym, że zaniedbujemy głęboki wpływ, jaki możemy mieć na otaczających nas ludzi.
Prawdziwą miarą naszego postępu jest nie tylko to, jak doskonalimy siebie, ale także sposób, w jaki wywyższamy innych. Chodzi o wygenerowanie pozytywnego efektu domina, który wykracza poza nasze indywidualne życie. Gdy zagłębiamy się w skupianie się na tym, co naprawdę ważne, kluczową częścią tego są relacje, które kultywujemy i wpływ, jaki mamy na otaczających nas ludzi. Jest to okazja, aby promieniować życzliwością i przekazywać innym mądrość i siłę, którą zdobyliśmy. Nie chodzi tylko o samodoskonalenie. W rzeczywistości chodzi o poprawę społeczności. Zacznij od bycia pozytywną obecnością w życiu ludzi wokół ciebie. Może to być tak proste, jak wysłuchanie, podzielenie się spostrzeżeniami z własnych doświadczeń lub zachęcenie kogoś, kto stoi przed wyzwaniami. Poświęcanie czasu na wolontariat, mentorowanie kogoś lub po prostu szerzenie życzliwości i zrozumienia to namacalne sposoby wnoszenia wkładu. Pamiętaj, że wielkie gesty nie są konieczne. Małe akty wsparcia mogą mieć znaczący wpływ. Pomagając innym, nie tylko poprawiamy ich życie, ale także wzmacniamy własny rozwój, odnajdując głębsze poczucie spełnienia w tej podróży, odkrywania siebie i stoickiej praktyki. Pamiętaj, że twój rozwój działa jak latarnia morska, oświetlając drogę innym. Dodatkowa wskazówka. Wyrób sobie nawyk codziennego pisania w dzienniku. Jest to dodatkowa rekomendacja dla tych, którzy śledzili naszą podróż do tego momentu. Czy słyszałeś kiedyś o Marku Aureliuszu, jednym z najbardziej szanowanych filozofów stoickich? Skrupulatnie prowadził dziennik, a jego osławioną pracą były medytacje. To kultowe dzieło nigdy nie było przeznaczone do masowej publikacji. Były to po prostu jego osobiste refleksje, sposób stosowania stoicyzmu w codziennym życiu. To podkreśla siłę dziennika jako podstawowego narzędzia do samopoznania i rozwoju osobistego. Każdy krok, który badamy, od obiektywnej obserwacji siebie po doskonalenie innych, można ulepszyć dzięki prowadzeniu dziennika. To kameralna przestrzeń, w której rozmawiasz ze sobą, zadajesz pytania i zastanawiasz się nad swoimi codziennymi doświadczeniami. Nie są wymagane żadne ekstrawaganckie zeszyty ani wymowne słowa. Po prostu zacznij od surowych, niefiltrowanych myśli i uczuć. Pisząc, odkryjesz jasność i spostrzeżenia, które wcześniej były ukryte w zgiełku codziennego życia.
Przypomnij sobie słowa Seneki. Prawdziwe szczęście polega na cieszeniu się teraźniejszością, bez niepokoju i uzależnienia od przyszłości. Prowadzenie dziennika staje się intensywnym narzędziem do internalizacji tej mądrości i zastosowania jej w podróży do samopoznania. Dziennik jutra to ścieżka, która prowadzi cię do chwili obecnej, pozwalając ci delektować się podróżą, wyciągać z niej wnioski i planować przyszłość z płonącym zamiarem. Podziel się w komentarzach, która z technik stoickich najbardziej do ciebie przemawia. Dzisiejsza dyskusja stanowi tylko niewielką część naszej wielkiej podróży edukacyjnej. Jeśli rozwój osobisty i samopoznanie cię inspirują, pokaż to w komentarzach, mówiąc: szukam mądrości. Nieustannie dostarczam szczegółowe treści. Prowadzę cię, abyś stał się lepszą osobą poprzez nasz rozwój osobisty.